Wi- witamy wszystkich widzów. Dzisiaj jest dzień, kiedy się przemieszczamy i zostało dwa dni do końca tripa.
No, a przemieszczamy się aż za Kraków. Niby niedużo, trzysta kilometrów z hakiem. Trzy godzinki. <clears throat> Ale powrót sobie musimy podzielić, żeby nie jechać od razu tam osiemset parę kilometrów. To powrót sobie dzielimy na trzy dni. W sumie na... tak, na trzy dni. Dzisiaj za Kraków, jutro zwiedzamy kopalnię soli w Bochni. E, dzisiaj jaskinię jakąś. A jutro się przemieszczamy jeszcze nie wiem gdzie. Tak szyjemy na bieżąco.
Tak. Dokładnie.
Jesteśmy smutni. Jesteśmy mega smutni. Natan miał chytry plan, żeby uciec do schroniska Pasterka, tam gdzie nie było zasięgu. I wtedy nikt by się nie mógł nas dodzwonić. Żebyśmy nie wracali do szkoły i do pracy, ale to chyba plan nie za dobry, co? Na dłuższą metę.
Ehem, no dlaczego nie? Myśmy pletli te z kwiatków bransoletki, jakieś tam różne origami ze zboża i liści.
No tak, i sprzedawali turystom.
I jeszcze hodowali malinki, truskaweczki i inne owocki. Jeszcze myśmy sprzedawali.
Piękna idea, ale niestety nierealna.
Pracujú na D jeden pri odpočívadle Triblavina a Zavare, opravuje sa aj R jeden pri Bytelovej. Hliadky aj na Pražskej v Bratislave a striehnú aj na R dva pri Kriváni.
Ile z tego zrozumieliście?
Zánovné vozidlá s nízkym nájazdom a
<laughs>
Słowackie radio złapało.
vysokou úsporou.
No to widzowie, jedziemy sobie do K F C, bo jakby jest pora obiadowa, a my nie mamy pomysłu na obiad. I koreczek panucku, koreczek, zakopianeczka panucku.
Tak, no, droga na Zakopane generalnie, więc co się dziwić.
Zjedź w prawo. Następnie skręć w lewo.
Tak, no.
Masakra, nie lubię.
Ale my do Zakopanego nie jedziemy, my tylko do K F C.
Nie, nie.
Ogółem jesteśmy w Krakowie. Słuchajcie widzowie, idziemy do Groty Łokietka. Jesteśmy w Ojcowskim Parku Narodowym. E, I co w sumie?
Nie wiem. <laughs> W sumie to jakoś tęsknimy za górami.
Idziemy. Tak, no bo tu już nie ma gór. Znaczy,
No, są górki.
ogólnie Ojcowski Park Narodowy jest bardzo ładnym parkiem narodowym.
Bardzo pięknym. Jest mnóstwo jaskiń.
I chciałbym jeszcze do jaskini nietoperzowej, ale ona jest oblegana podobnie jak jaskinia niedźwiedzia, chyba z tego co słyszałem.
Także nie wiem. Ale...
I zobaczymy jeszcze jak czasowo, bo jutro mamy z kolei Bochnię rano już e, zabukowaną trasę, taką dłuższą, czterogodzinną. Więc zobaczymy, jak czasowo to wyjdzie. Czekamy przy wejściu na pana przewodnika. Wejście wygląda tak. Zwiedzanie trwa około dwudziestu pięciu minut.
trzysta dwadzieścia metrów długości. W całości jej nie zwiedzimy, bo w całkowitą długość jaskini wlicza się wszystkie miejsca, gdzie tylko da się wczołgać, wcisnąć, wejść, więc te ciasne korytarze pominiemy. Przejdziemy sto kilkadziesiąt metrów najszerszej części jaskini. Ta jaskinia, podobnie jak inne nasze jaskinie, jak w ogóle większość jaskiń na świecie, powstała dzięki wodzie, więc to jest tak zwana jaskinia krasowa.
Wow. Fajnie, co? Mhm.
Od góry się przedostaje. No i tworzą się, tak jak mówiłem, dzięki wodzie deszczowej, bo woda najpierw rozpuszcza skałę, gdy przez nią przepływa. Jak ten roztwór wydostanie się w jaskini, na ścianie czy na stropie, następuje wytrącanie i powolutku przeróżne formy, w zależności od tego, gdzie ten roztwór się wydostanie, przeróżne formy się tworzą.
To nie zostało stworzone naturalnie.
Mhm.
Ale fajne. One tylko kopali tutaj, nie? No. Oni to raczej nie kopali, to tak powstało. I takie, i takie Widzowie, ogółem ja jestem zadowolniony. O kurczaczki, jakie skały widzowie tutaj są w tym... O panocku! Ja jestem zadowolniony, bo fajnego tego, fajnego przewodnika trafiliśmy, prawda?
Mhm.
Sobie jedziemy, a tu maczuga Herkulesa.
Mhm. A więc sobie jedziemy, dojadamy K F C.
Lu- człowieki tam wchodzą ogółem. My tam chyba nam się tam nie chce wchodzić chyba. Ogółem tu nie ma zasięgu, jakbyście chcieli takie odludzie totalne, no to polecamy tutaj. W sensie odludzie to może nie, bo ludzie tu są, ale zasięgu tu nie ma, nie?
W każdym razie wygląda to ciekawie. Um, ja widziałem na zdjęciach, że tu jakieś balony latają, ale że prosto z kempingu?
Idziemy zobaczyć, jak to działa, e, bo widzimy, że dopiero pompują ciepłe, znaczy pompują, nie pompują, podgrzewają powietrze pod balonem. Ciepłe powietrze ma to do siebie, jeżeli ktoś z Was uważał na fizyce, że unosi się wyżej niż zimne. Zawsze ciepłe powietrze idzie do góry. I tak na tym polega zasada unoszenia się balonów. Jeżeli chcą opadać, wtedy upuszczają ciepłego powietrza i zlatują niżej. Jeżeli chcą polecieć wyżej, podgrzewają powietrze. Zobaczymy zaraz to z bliska. Słuchajcie, rzecz wygląda następująco. Eee, tutaj macie cały namiar na firmę, która organizuje loty balonem. w w w kropka balon kropka krakow kropka p l, numer telefonu. Przyjeżdżają na miejsce, rozstawiają kosz, pompują balon. Jest olbrzymi. Jest wysoki synek. Jak on jest wysoki? Na ile pięter wieżowca?
Nie wiem, na dwa może.
Jest instruktor, który mówi co, jak, jak się zachowywać, bo wszystko musi być przygotowane bezpiecznie. No i oczywiście jest ktoś, kto leci z nimi, czyli instruktor. Więc jeżeli chcecie, chcielibyście sobie, nie wiem, urodziny zorganizować w balonie, to można. Słuchajcie, jesteście świadkiem e, unoszenia się balona. Instruktor jeden jest w koszu, e, leci z osobami, które sobie zamówiły taki przelot. No jest ekipa naziemna, jest kontakt, ziemia, powietrze. Panowie mają wiele lat doświadczenia.
To straszne jest.
<laughs> Jest fantastycznie. Co prawda jest wysoko i ja pewnie e, nie wiem, czy bym podołał.
Ogółem widzowie, pokażę wam trochę kempingu może. Tutaj mamy na przykład boisko do koszykówki, do nogi, do siatkówki i do koszykówki. I nawet mamy stanowisko do lotu balonem i mamy też stanowisko do robienia ognisk. Ogólnie kemping jest mega ładnie wykoszony. I będzie zaraz zachód słońca. Jest mega ładna trawka, mega zielona, mega widać, że o to dbają. Jest dużo osób tutaj, znaczy właśnie dużo osób nie, bo jakby jest środek tygodnia, a jest mało osób dosyć, prawda?
Tak. A plusem jest to, że właściciel sam jeździ z przyczepą dużo. Po różnych kempingach jeździł, jeździ, więc wie, czego tak naprawdę biwakowiczom, kamperowiczom, karawaningowcom, namiotowcom potrzeba. I to wszystko tutaj można znaleźć. Za chwilę sami się przekonacie. Stawiasz auto, także sobie swobodnie wyjeżdżać, żeby mieć wszystko przy namiocie. Z autem rozbijasz namiocik. O, jeszcze mamy kolację z K F C.
I jeszcze spójrzcie, ile tu zostaje miejsca i to też możecie wykorzystać.
A, i może pokażę podłączenie prądu.
No jest. To kawałek jest...
Tutaj są te wtyczki, tutaj są te wtyczki kamperowe, tutaj są zwykłe.
Tutaj są zwykłe. Co pewien czas, tak jak widać, gaśnice są porozmieszczane. Po tamtej stronie pola płynie strumień. Za strumieniem, po przejściu przez kładkę, jest bar, e, który też jest własnością kempingu.
O, i tam balon.
Balon w tle, a tak wygląda budynek sanitariatów.
Idziemy tam, pokażemy wam.
<clears throat> Zaczniemy może od części kuchennej.
Kuchni jako takiej typowo nie ma.
Znaczy, to jest kemping tylko letni, więc nie musi być kuchnia zabudowana. Dużym plusem jest to, że są lodówki.
A nie, jest czajnik, widzowie.
Tak, jest czajnik, są lodówki, gdzie e, biwakowicze mogą zostawić swoją żywność.
Ogólnie kemping jest od trzech sezonów, także całkiem młody.
Jest miejsce, gdzie można zmyć naczynia.
A tutaj sąsiedzi dom postawili.
No, można i z takim namiotem mega, a można z takim malutkim jak my. Plusem, który zawsze doceniamy, jest to, że na kampingach są różnego rodzaju mapki, informacje, co warto zobaczyć, gdzie pójść. Tutaj nawet jest rozkład jazdy autobusów i pieczywo dowożą bezpośrednio na kemping.
Siema. Um,
Punkt poboru wody na przykład do przyczep, do kamperów, nie? Stacja ładowania telefonów, prysznice.
prysznic. Tak to wygląda. Proszę bardzo.
Wszystko nowiutkie, czyściutkie.
O, tu też są gniazdka, nie zauważyłem.
No tak, bo wiadomo, jakaś suszarka do włosów, yy, golarka i tak dalej. No i toalety.
No i toaleta, toaleta wygląda tak i tak sobie.
Także generalnie wszystko jest fajne, nowe, zadbane.
Punkt pobo- po- poboru zimnej wody, ale też jest taka...
Tam jest drugi.
Słuchajcie, jest też stanowisko ładowania telefonów, bo jeżeli nie chcecie na przykład płacić specjalnie za prąd, no potrzebujecie podładować tylko telefon, to tak mamy tu taką opcję. I za to nie trzeba płacić.
Dokładnie. Znaczy to jest standard pewnie na większości kempingów. Yy, no. Ale wszystko fajnie przemyślane.
Balona już nie widać, nie wiem.
Dodatkowo jest to miejscowość może nieduża, ale na tyle duża, że jest ośrodek zdrowia, sklep, restauracja, e, kościół, poczta, bank. No taka większa wioseczka. I fajna baza wypadowa na wszystkie atrakcje Ojcowskiego Parku.
Tak, jutro już stąd wyjeżdżamy, po Bochni jedziemy do domu. Ehm, bo chcemy jeszcze dla was nagrać podsumowanie. I tyle.
No, także zapraszamy Was do Wędrowania z namiotem.
Tak.
My tak spędziliśmy trzy tygodnie. To było super.
Tak.
Do tego stopnia, że jak jutro dojedziemy do domu, to też rozbijamy namiot na podwórku.
<laughs> No, bez kitu.
Nie?
Ale ja muszę zmontować dla was film, chociaż bardzo mi się nie chce, to muszę.